Się.
Puściłem nagrywanie już jak coś. To kiedy chcesz, to mów. Jak zaczniesz, to ja zacznę.
Ja to pierdolę, słynę skilla cię zabij, ale później.
Istnieje zjawisko zwane... Ale czego później?
Później, bo teraz jest krótka wbita. Nie przeczytasz tego nawet.
Dobra, to zaczynaj.
Ja to pierdolę, słynę skilla cię zabijam, kiedy wchodzę, palę zioło, mam na sobie chill out.
Skilla ja mam. Po pierwsze, gangsterem jestem. Po drugie, moje, to co jest moje, nigdy mi nie odejdzie. Po pierwsze, po drugie, ja jestem tutaj, mam swoich ziomków. Nigdy nie będziesz mi wierzył na kogoś. Teraz, ja jestem tutaj, mam swoją szkołę, na szkołę mi nie wierzaj, bo jest akurat zajebista. A teraz powiedz mi jedną kurwa rzecz. Kiedy i gdzie ruchałeś się teraz?
Yo, teraz akurat nigdzie, bo jestem na altanie, w sumie wyjebane, no nie jestem w stanie, jestem zajebany bardziej, jak stąd wyjdziesz.
Istnieje zjawisko zwane lękiem matematycznym.
<laughs> Nie mogę!
Dawaj, lękiem matematycznym,
Ja nie wiem, co.
które powoduje gorsze wyniki w matematyce. Prowadzi to do omijania matematyki na wszelkie możliwe sposoby, co z kolei prowadzi do jeszcze gorszych wyników i głębszego lęku.
Tu force! Tu force!